Cześć wszystkim na moim kanale. Dzisiaj będzie film odnośnie mojej Monstery Adasonii. Jakiś czas temu, myślę, że mniej więcej kilka miesięcy temu zakupiłam tą właśnie Monsterę i pokazywałam Wam też, taki był wtedy chyba zrobiony haul zakupowy i dzisiaj postanowiłam, że chciałabym się pochwalić tą właśnie Monsterą. Jeżeli chodzi o podlewanie jej, to zazwyczaj podlewam ją, jeżeli tutaj widzę, że to podłoże tak przeschło. No zobaczcie, tak wygląda. Dzisiaj była podlewana i pięknie wypuściła mi, zobaczcie, ile pięknych liści. Oczywiście też pokażę Wam, jak w łatwy sposób możecie uzyskać takie szczepki z tej monstery i później sobie rozmnożyć. Pokażę Wam także inną moją monsterę, jak właśnie udało mi się pobrać taki szczepek. O, zobaczcie, tutaj ma korzenie. I jak dobrze pamiętam, chyba umieściłam ją w ziemi, albo najpierw była w wodzie przez jakiś czas, a gdy wypuściłam już takie większe korzenie i było ich już na tyle, żeby wsadzić w ziemię, więc postanowiłam, że posadzę sobie już bezpośrednio do ziemi i rośnie mi w doniczce. A teraz pokażę Wam, jak wygląda moja sadzonka, którą jakiś czas temu właśnie uzyskałam z tej rośliny matecznej. O, zobaczcie, tak wygląda. Tutaj gdzieś mam uschnięte listki. O, tak wygląda. Oj, tu też. Zobaczcie, ile ma korzeni. I wypuszcza tutaj też młode listki. Także fajny sposób, żeby mieć więcej tej rośliny w domu, jeżeli ją uwielbiacie. A tutaj pokażę Wam, ile możecie uzyskać korzeni z tej rośliny. Zobaczcie, ona ma tutaj takie dwie łodygi, na których ma korzenie. I pokażę Wam, ile możecie mieć sadzonek. Zobaczcie, tutaj to wszystko, co takie, nie wiem, czy kamera mi uchwyci, takie czarne punkciki, to wszystko są właśnie korzenie. O, tutaj jest następny, już taki ładny. I tutaj nie będę jej przycinać, bo aż tyle sadzonek tej rośliny nie potrzebuję w domu. Ona też musi mieć odpowiednie stanowisko. Wcześniej ja miałam w takim półcieniu i ona mi bardzo słabo rosła. Teraz zmieniłam jej stanowisko. Jest właśnie na parapecie, gdzie też nie pada tyle promieni słonecznych, chociaż teraz już mamy, prawda, okres zimowy, ale bardzo fajnie mi zaczęła rosnąć. Jeżeli chodzi o nawożenie jej, to tak naprawdę nie stosuję nie wiadomo jakich nawozów. Nawet zdarza mi się czasem, że podlewam ją także taką odżywką z wyciągu grejpfruta, którą na przykład stosuję przy storczykach i widzę, że jej ta odżywka odpowiada, więc przy podlewaniu storczyków też czasem właśnie psiknę tutaj do doniczki i też podlewam. Także myślę, że mniej więcej powiedziałam Wam na temat tej rośliny i też możecie zobaczyć, jak ona pięknie rośnie. Myślę, że na przykład bardzo fajne by było, gdyby miała inną doniczkę. Na przykład też były chyba pewnego czasu takie dostępne białe doniczki albo w kolorze takim szarym, gdzie na przykład na doniczce były takie okularki, więc myślę, że bardzo fajnie to by się prezentowało. Ja niestety na razie takiej doniczki nie mam, więc rośnie mi w takiej, ale myślę, że za jakiś czas sobie zakupię taką doniczkę albo lub inną, jeżeli coś fajnego mi się spodoba w sklepie. Tutaj jeszcze na sam koniec pokażę Wam tą sadzoneczkę. I też muszę jeszcze dosypać tutaj ziemi. Wyjęłam właśnie z ziemi, żeby Wam pokazać, jak wyglądają jej korzenie. Pięknie sobie rośnie. Także to wszystko w tym filmiku i do usłyszenia wkrótce.